Bardzo o zajmowanie miejsc. Będziemy chyba rozpoczynać obrady naszej sesji z uwagi na to, że już dzwony biły, więc myślę, że 14 minęła. Proszę wszystkich o powstanie. Sztandar gminy wprowadzić do hymnu. Po hymnie. Po hymnie. Na podstawie artykułu 20 ustęp 2 oraz 29 punkt A ustęp 2 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym i artykułu 167 paragraf 3 ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku Kodeks wyborczy, Komisarz wyborczy w Piotrkowie Trybunalskim zwołał pierwszą sesję Rady Gminy Kleszczów celem złożenia ślubowania przez radnych Rady Gminy Kleszczów oraz wójta Gminy Kleszczów wybranych na nową kadencję 2014-2018. Na podstawie artykułu 20 ustęp 2c ustawy o samorządzie gminnym otwieram pierwszą sesję Rady Gminy Kleszczów w kadencji 2014-2018. W naszym przypadku ustawy skład Rady wynosi 15 radnych. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 15 radnych, wszyscy są obecni, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady Gminy Kleszczów i umożliwia przeprowadzenie ważnych wyborów oraz podejmowanie prawomocnych uchwał.
Witam panie i panów radnych, a w waszym i swoim imieniu witam wszystkich gości, którzy są na naszych dzisiejszych obradach. Witam serdecznie pana Sławomira Chojnowskiego, wójta gminy Kleszczów. Witam panią Marię Cłapkę, skarbnika gminy Kleszczów. Witam pana Kazimierza Chudzika, sekretarza gminy Kleszczów. Witam serdecznie panią Kamilę Bednarz, przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej. Witam księdza Krzysztofa Górala, pastor parafii ewangelicko-reformowanej w Kleszczowie. Witam księdza Sławomira Bednarskiego, księdza parafii rzymskokatolickiej w Kleszczowie. Nie widzę księdza z Łękińska.
Nie ma.
Więc witam serdecznie pana Piotra Stawskiego, prezesa zarządu spółki Solpar Kleszczów Spółka z o.o. Witam pana Krzysztofa Jasnosa, prezesa zarządu Zakładu Komunalnego. Witam pana Bruna Siemieniuka, wiceprezesa zarządu. Nie widzę pani Agnieszki, odhaczyłam sobie, ale nie wszystkich. Witam pana Ryszarda Ciągło, dyrektora gimnazjum w Kleszczowie. Witam panią Katarzynę Bębnowską, dyrektora Szkoły Podstawowej w Łękińsku. Witam panią Mariolę Świderską-Kulka, dyrektora Szkoły Podstawowej w Kleszczowie. Witam panią Ewę Bindas, dyrektora przedszkola w Łuszczanowicach. Witam serdecznie panią Ewę Jędrzejczyk, dyrektora przedszkola w Kleszczowie. Witam panią Dorotę Paciorek, dyrektora przedszkola w Łękińsku. Witam panią Marię Bujacz, kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Witam panią Sławomirę Mrozowicz, dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury. Witam serdecznie panią Wiolettę Kacperek, dyrektora Gminnej Biblioteki w Kleszczowie. Witam pana Jarosława Popławskiego, kierownika posterunku policji w Kleszczowie.
Serdecznie witam wszystkich sołtysów, wszystkich kierowników referatu Urzędu Gminy w Kleszczowie wraz z pracownikami. Witam serdecznie media i serdecznie i gorąco witam wszystkich mieszkańców, którzy zdecydowali się przyjść na nasze dzisiejsze obrady. I w imieniu radnych, wójta serdecznie dziękuję za udział w wyborach i za oddane wszystkie głosy. Serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom. I witam wszystkich, których być może pominęłam, nie przywitałam. Witam serdecznie wszystkich Państwa. Porządek obrad wynikający z postanowienia komisarza wyborczego w Piotrkowie Trybunalskim z dnia 25 listopada 2014 roku w sprawie zwołania pierwszej sesji nowo wybranej Rady Gminy Kleszczów otrzymali Państwo radni w swoich zawiadomieniach, natomiast przedstawia się on następująco. Pierwszy punkt: otwarcie i przedstawienie porządku obrad. Drugie: złożenie ślubowania przez radnych. Trzeci: wybór przewodniczącego Rady. I w podpunktach zgłoszenie kandydatów, wybór komisji skrutacyjnej i przeprowadzenie głosowania. Czwarty punkt: przyjęcie prowadzenia obrad przez przewodniczącego Rady. Piąty: złożenie ślubowania przez wójta. Szósty: wybór wiceprzewodniczących Rady czy wiceprzewodniczącego. I tutaj również są podpunkty: ustalenia liczby wiceprzewodniczących, zgłaszanie kandydatów, wybór komisji skrutacyjnej, przeprowadzenie głosowania i zamknięcie sesji. Przechodząc w takim razie do realizacji punktu drugiego, to jest złożenie ślubowania przez radnych. Proszę przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej, panią Kamilę Bednarz, o wręczenie radnym zaświadczeń o wyborze na radnego.
W imieniu Gminnej Komisji Wyborczej w Kleszczowie wręczę za chwilę zaświadczenia potwierdzające o wyborze na radną, radnego Gminy Kleszczów. Wszystkim radnym serdecznie gratuluję i życzę powodzenia w przyszłej misji samorządowej. Poproszę pana radnego Kamila Jarząbka. Gratuluję. Poproszę pana radnego Pawła Karasińskiego.
Poproszę radnego pana Konrada Krakowskiego. Poproszę radnego pana Marka Kuśmierka. Poproszę radnego pana Grzegorza Mantyka. Poproszę radnego pana Henryka Michałka. Poproszę radnego pana Michała Michałka. Poproszę pana radnego Krzysztofa Klimczaka. Poproszę radnego pana Mariusza Rożniatowskiego. Poproszę radną panią Agnieszkę Rutkowską. Poproszę radną panią Agnieszkę Szczęsną. Poproszę radnego pana Sławomira Ślubę. Poproszę radną panią Ewę Tarkowską. Poproszę radną panią Kazimierę Tarkowską.
I poproszę radnego, pana Andrzeja Ziębę.
Dziękuję Pani Przewodniczącej, Pani Kamili Bednarz za wręczenie nam zaświadczeń, a teraz proponuję, aby ślubowanie odbywało się w następujący sposób. Odczytam rotę ślubowania, a następnie proszę, aby najmłodszy wiekiem radny, to jest pan radny Michał Michałek, odczytał z listy obecności kolejno imiona i nazwiska radnych, którzy wypowiedzą według swojego wyboru słowo ślubuję lub zwrot ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Czy są inne propozycje? Jeżeli nie ma, to przystępujemy do ślubowania. Proszę wszystkich obecnych o powstanie z miejsc. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Tak mi dopomóż Bóg. Proszę pana radnego o odczytywanie kolejno radnych.
Dziękuję. Pan Jarząbek Kamil.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Karasiński Paweł.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Krawczykowski Konrad.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kuśmierek Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Mantyk Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Michałek Henryk.
Ślubuję.
Pan Michałek Michał. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Pan Piątczak Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Rożniatowski Mariusz.
Ślubuję.
Pani Rutkowska Agnieszka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Szczęsna Agnieszka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Śluga Sławomir.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Tarkowska Ewa.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Tarkowska Kazimiera.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Zięba Andrzej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim. Proszę usiąść.
Serdecznie gratuluję wszystkim radnym. Stwierdzam, że radni, którzy złożyli ślubowanie, czyli wszyscy radni Rady Gminy w Kleszczowie, objęli mandat radnego i są od chwili obecnej radnymi Rady Gminy Kleszczów. Wszystkim paniom i panom serdecznie gratuluję. Życzę zgodnej współpracy, samych trafnych decyzji i wszystkiego dobrego i dużo satysfakcji, dużo poczucia odpowiedzialności za funkcję, a decyzje niech tylko i wyłącznie służą dla dobra naszej gminy i naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo. Teraz przechodzimy do punktu trzeciego naszego porządku, to jest wybór przewodniczącego Rady. W podpunkcie pierwszym jest zgłaszanie kandydatów. Informuję radnych, że zgodnie z artykułem 19 ust. 1 ustawy o samorządzie gminnym Rada Gminy Kleszczów wybiera ze swojego grona przewodniczącego bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w tajnym głosowaniu. W takim razie proszę o zgłaszanie kandydatów i przypominam, że zgłoszony kandydat musi wyrazić zgodę na kandydowanie, dlatego też każdorazowo będę pytać o zgodę. Proszę bardzo o zgłaszanie kandydatów na przewodniczącego Rady Gminy.
Ja proponuję Sławomira Ślugę. Nie wiem, Sławku, zgadzasz się?
Czy pan radny Sławomir Śluga wyraża zgodę na kandydowanie na przewodniczącego Rady?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Proszę o dalsze zgłoszenia. Nie widzę dalszych zgłoszeń, w związku z tym stwierdzam zamknięcie listy kandydatów na przewodniczącego Rady. I w punkcie drugim wybór komisji skrutacyjnej. Proponuję, aby przystąpić do powołania trzyosobowej komisji skrutacyjnej. Przypominam, że osoba, która kandyduje, nie może wchodzić w skład komisji skrutacyjnej. I bardzo proszę o zgłoszenie co najmniej trzech kandydatów do pracy w komisji.
Można?
Proszę bardzo.
Zgłaszam Mariusza Rożniatowskiego.
Czy pan Mariusz Rożniatowski wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Zgłaszam Michała Michałka.
Czy pan radny Michałek Michał wyraża zgodę? Dziękuję. Proszę o zgłaszanie kolejnych. Proszę.
Proponuję radnego Henryka Michałka.
Ja naprawdę dziękuję. No dobrze, wyrażam zgodę, dobrze, niech będzie.
Czy pan radny Michałek Henryk wyraża zgodę na pracę w komisji?
Tak, tak.
Czy są jeszcze jakieś inne zgłoszenia? Jeżeli nie ma, to czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do proponowanego składu? Nie widzę. W takim razie proponuję przeprowadzenie głosowania. Przypominam, że głosujemy przez podniesienie ręki. Kto jest za tym, aby w składzie komisji skrutacyjnej...
Ale mogę zapytać, <clears throat> rozumiem, że pani wójt teraz pyta, przepraszam, pani radna pyta o skład komisji, tak?
No tak, cały czas o tym mowa jest.
Bo głosowanie na przewodniczącego rady będzie tajne, tak?
Na razie jest, ja jeszcze nie skończyłam tematu wyboru komisji skrutacyjnej. W związku z tym pytam się, czy ktoś ma jakiekolwiek uwagi co do zgłoszonych kandydatów do pracy w komisji. Nie widzę. W związku z tym, kto jest za tym, aby ta komisja w składzie Mariusz Rożniatowski, Michał Michałek i Henryk Michałek pracowała jako komisja skrutacyjna, która będzie wybierać, liczyć głosy i prowadzić tajne wybory na przewodniczącego Rady. Kto jest za tym, aby ten skład komisji, który przedstawiłam przed chwilą, był, żeby komisja była w tym przedstawionym przeze mnie składzie przed chwilą? Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że jeden radny się wstrzymał, 14 jest za zgłoszeniem i stwierdzam, że Rada Gminy powołała komisję skrutacyjną do przeprowadzenia wyboru przewodniczącego Rady Gminy w składzie pan Mariusz Rożniatowski, pan Michał Michałek i pan Henryk Michałek. Ogłaszam w takim razie, nie wiem, 10, 15, 5 tylko, nie wiem, 10-minutową przerwę, żeby komisja rozpoczęła regulamin, przygotowała karty. 10 minut według mojego zegarka za 25 15 wznawiamy obrady. Dziękuję.